Witam, witam. Zostały 4 godziny do końca wojny. Mamy wojnę z sojuszem Turpitude. Nie do końca wiem, jakiej to jest narodowości, bo tutaj mają takie w sumie międzynarodowe flagi, przypinki. I dosyć niskie levele teraz widzę. Tak czy inaczej, na razie prowadzimy o 100 punktów i mamy o 4 ataki więcej. Walczymy z przeciwnikiem nie do końca w pełnym składzie. Mamy 29 na 29. Z tego powodu, że jeden z naszych musiał wyjechać na służbę wojskową i wolał się odznaczyć z wojny. Tutaj przeciwnik ma czerwonego tanka. Wiadomo, Hathor to jest topka. Ale z takich ciekawszych tanków to tutaj był Serandyt. Był na przykład Diartagian. A tak to raczej proste obrony, jakieś są Marianki. Teti Sherry też na pewno będzie ciężkim przeciwnikiem. Ja sobie zaraz na spoko, to też jest łatwa obrona. Ja sobie na spokojnie zobaczę, co to jest za przeciwnik. Wydaje mi się, że to jest ich siła maksymalna. No bo tak jak mówię, no nie są to jakieś nie wiadomo jakie obrony. Myślę, że Ferrand byłby lepszy niż te Marianki na środku. No ale przeciwnik postanowił inaczej. <laughs> No Pyzon spróbuje, ale nie wiem. Coś mi dzisiaj te plansze na najazdach nie najlepiej układają. Dobra, zaraz jakoś tutaj wybiorę i wrócimy do filmu. Ok, jako pierwszego biorę Reapera z Teti Sherry na tanku. Krzewo Niedźwiedzica ma oczywiście zatrzymać ten strzał pierwszy od Teti Sherry. Jest to szybka karta, więc na pewno odpali. Sobek omija kontratak, ale reszta Erlang, Quinto czy Teti Sherry powinna się od Benu odbić, jeśli nie byłoby ani zielonych, ani żółtych klocków. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zagram, spróbujmy w ten sposób pokonać. No i mamy fioletową planszę. Ok, czyli jednak Teti Sherry raczej nie odpali. No takiej kaskady się nie spodziewałem.
Tu już jest raczej atak do przodu. Aha, dobra. Ale popełniłem teraz fajną gafę. Mam odpaloną krzewoniedźwicę i liczyłem, że kontratak mi tutaj wejdzie. No, tak naprawdę krzewo spisałem na straty od razu. Myślałem, że Teti Sherry ją zabije, a tutaj się potoczyło ciutkę inaczej. Ok, pierwsze koty za płoty. W drugim ataku wezmę sobie przywódcę. Całkiem niezła obrona. Chciałem na początku iść kolorem niebieskim, ale zrezygnowałem z tego z powodu Ludwika. Mam tutaj w sumie 3 dezaktywacje w składzie. Mam nadzieję, że plansza dopisze. No nie jest do końca tak, jak sobie to wymarzyłem. Hator się niestety odpali.
Trochę nie fart w tej walce. No brakło trochę chyba damage'u w tym składzie. Tutaj biorę Serandyta za cel. Ludwik oczywiście przyjmie jego pierwsze uderzenie, bo zakładam, że odpali na pierwszym ładunku. A co dalej, to no, liczę na czerwoną planszę. No i tyle było z liczenia. Ludwik według przewidywań przyjął na siebie cios, ale niestety od samego rana nie mogę dzisiaj wygrać najazdów i tu mam to samo na wojnie. Muszę przez pingwina i on zapewne mi zabije Diosian. Tak, oczywiście. Także kolejny super atak, tym razem za 0. Świetna plansza.
Biorę teraz trochę słabszego przeciwnika z tego względu, że no, jestem zdegustowany dzisiejszymi planszami. Może na łatwiejszym mi się chociaż uda coś ugrać, ale już widzę, że nic z tego nie będzie. A jednak jakimś cudem udało się wygrać. Wow, super. Biorę i Berę i Grimbla, bo nie wiem, jak się po prostu gra ułoży. Bera może nie jest najlepszym wyborem, ale no, obstawiam, że jak wezmę 3 niebieskie karty, to zabiję tanka, zanim naładuję Berę, dlatego ryzykuję. Bera ma zatrzymać pingwina, a jeśli by nie dała rady, to Grimblem mam nadzieję, że wyczyszczę sobie planszę. No i nic, no zobaczmy, co z tego wyjdzie. Mam 6 klocków. I co dalej? Ok, wyszło całkiem sympatycznie. No tu już się nie może nic złego wydarzyć.
Ok, został ostatni atak. Na koniec biorę sobie takiego dosyć trudnego według mnie przeciwnika. Nie wiem, czy skład jest optymalny. Nie mam żadnej dezaktywacji. Tak naprawdę liczę, że Freję uda mi się pokonać z klocków. I że odpalę po prostu babcię, którą po zabiciu przez Skadi jej minionów powinno się to samo wygrać. Tylko nie wiem, czy jestem w stanie to przetrwać do tego momentu. No mam z lekarzy Ryśka i powiedzmy, że Wolfganga. No i Frost na przetrzymanie szybkich kart u przeciwnika. Dobra, coś tu jest. Diamentu chyba nie mam. Dobra, no zróbmy ten proponowany ruch i zobaczymy, co się wydarzy. Wydarzyła się niepotrzebna kaskada. Super. Super to było, nie powiem. No i już to przegrałem. Sekhmet jeszcze się wyleczy. Za moment. Nie no, oczywiście. Coś wspaniałego. Wspaniała, wspaniała plansza, wspaniałe wybieranie celów przez przeciwnika. Jedyne moje załadowane karty musiały sobie umrzeć. Także nawet nie zdobędę na tej wojnie 200 punktów. I tak to się kręci. Dobra, no nie będę przedłużał, bo i tak już nic nie załaduję.
Świetna wojna w moim wykonaniu. 192 punkty. No nic, widzimy się za 3,5 godziny. No i mamy już po wojnie. Wygraliśmy ją o 281 punktów. Moja obrona niestety nie sprawdziła się. Ogólnie zagraliśmy eksperymentalnie, zagraliśmy na miks kolorów tanków. Każdy ustawiał tak, jak sobie uważał, że jego drużyna będzie najmocniejsza. Dlatego mieliśmy żółte tanki, mieliśmy zielone tanki, mieliśmy czerwone hatory, no i mieliśmy w obronie niebieskiego nawet tanka. I ogólnie nam się to sprawdziło, tylko tak jak mówiłem, przeciwnik raczej był z niższej półki, ale zrobił bardzo dużo zer, chyba 8 albo 9 zer, także no nie wymienię tych wszystkich obron, na pewno to była obrona Dorpusia, nie wiem dlaczego ludzie dalej na Freję nie potrafią grać, no była to obrona Szalonego, była to obrona Buby właśnie, była to obrona jeszcze chyba Maximusa, ale mogę się mylić. Na pewno była obrona Łukasza też za 0 atak. <clears throat> A, no i chyba Świeżaka. Męczyli się z obroną od Świeżaka. Także ogólnie wojna na plus. Jeśli chodzi, no nie w moim wykonaniu, ale jako sojusz wygraliśmy. Gratulacje dla Ciebie, Krysu, za komplet. U przeciwników też dwa komplety, Coco Jumbo i Etus. Tak jak mówiłem, było to 29 na 29 osób. Topka bardziej czerwona, ale środek należał do nas. No i u nich, tak jak mówiłem, było kilka leveli takich 51 i wiem, że level nie gra, nie ma znaczenia większego, ale to akurat było typowy słaby level i słabe oddziały, słabe karty. Dlatego tutaj przeciwnik jest całość jest praktycznie na czerwono, oprócz Mateo, Dropusia i Kata. No i nic. Prawdopodobnie kolejną wojnę też zagramy na różne kolory tanka, ale ja na pewno <laughs> będę tutaj u siebie coś zmieniał, bo żółw w tej obstawie sobie nie poradził. Może Nemesis będzie lepsza, zobaczymy. Wygraliśmy dzisiaj wojnę, więc mamy też... Odbiorę nagrody i odbiorę sobie skrzynkę wojenną. 3 i 4 gwiazdki, materia. No i zobaczmy, co tam w skrzynce czeka. Wow, pierścionki. No i to było na tyle. Oprócz pierścionków nic ciekawego. Ale pierścionki cieszą, bo akurat będę sobie podnosił <clears throat> Kufu albo Teddy Sherry na drugą belkę i wtedy się przydadzą. Także nie dajcie znać, jak Wam poszły wojny. Do następnego.